Dobra, siema, z tej strony znowu ja, czyli tomezoswp czternaście, a oto znowu You Are Empty. No i mamy nazwę levela, tym razem Stare Miasto. Sorry, dobra, więc lecimy. Tu coś jest dobrego. Dobra, nie, nie ryzykuję z koktajlem. A, znowu te, dawno ich nie widzieliśmy. Dobra. Ale ładnie. Jednak ten You Are Empty ma klimacik. Niesamowity. Znowu wyskoczy coś, bo tu mamy te beczki, czy tam skrzynki, czy tam karnistry. Nieważne. Dobra, tutaj pyk. Co tutaj mamy? Kurde, tylko osiem naboi. Kryzys. Szczerze mówiąc. Kurde, ale gnojek. Dobra. Na razie go zostawimy. O, pieski. Rypane drzewo chciał mnie zabić. Blokłem się o nie. Dobra. Kurde, trzeba naboje. O kurde, ale skurczybyk. Kurde, jednak te osiem naboi to za mało. dziewięć naboi wystarczyło, bo jeden z pistoletu, no to... Kto tak robił takie dziwne odgłosy? Chyba ten z shotgunem. Jak słyszeliście, to wiecie, o co mi chodzi. Znowu autem trzeba będzie jechać. Dobra, idę tam. Na razie z pistoletem, bo w oknach zaraz będą na pewno. No, dobrze mówiłem. No. Pięknie. O kurde. Nie, nie wbijam tam. Wezmę sobie shotguna na wszelki wypadek. Znowu szpital jakiś. No, klatka schodowa. Tu coś jest? Nie ma. Hmm. Kurde, ten shotgun jednak jest dosyć mocny na bliską odległość. Nawet przesadzenie jest za dobry. Ja nie wbijam do góry, bo nie wiem po co. Może jakieś naboje by były. To otwiera się? Nie. Może. Dobra, zresztą. Idziemy tędy. Wbiec na górę. Przydaby się amunicja do wbijaka pneumatycznego. Tak to się nazywa, dokładnie przeczytałem. No i szczerze mówiąc, oryginalna nazwa. Oraz broń, bo nie było takiej broni w żadnej grze.
w której aktualnie grałem. Szczerze, tak teraz podjarałem się jedną gierką, a ona nosi nazwę Bulletstorm. Zagrałem u kolegi na P S trzy i kurde, jak się podjarałem. O kurde, Mosin Nagant chyba mają. My to zdobędziemy dopiero chyba w piętnastej części. Dobra, tu jest gnojek. Ale dostał pięknie webshota. Ale ma klimacik ta gierka. Niesamowite. No, tutaj tego sobie zabijemy tak. Pse! Jeden strzał i leży. Dobra, tutaj zapiszę, bo nie zapisywałem dosyć dawno. I nie chcę mieć takiej sytuacji jak w tamtym levelu, że zginę cztery razy i będę musiał od nowa. Dlatego będę częściej zapisywał teraz. O, tu mam... Będziemy mieli tu już Mo- Mosina. No, jednak się pomyliłem. Że dopiero później. Sorry ludzie. Nie chciałem, ale szczerze mówiąc ta broń nie jest za dobra, bo nie ma przybliżenia, tylko bagnetem będziemy bili. A ja wolę przybliżenie, jak już coś. Wbijak pneumatyczny, jak tam. Dobrze. Zero naboi. Tak, dobrze. Pozdro. Yy, to trzeba rozwalić. Nie będę tracił naboi, dlatego użyjemy broni. Nie pamiętam nazwy. Tu coś jest. O ja pierdzielę. Trzy strzały piękne. No i leży typek. Tutaj mamy znowu Mosin Naganta. Kurde, za szybko szczerze bronie tu się zdobywa. Powinno być jakieś, że przynajmniej co trzy levele, a nie co level broń. Wbijak dostaliśmy w tamtej planszy. W tamtym parcie. Kurde, wszędzie naboje się kończą. A my potrzebujemy teraz broni najbardziej, bo zaczyna się akcja. O ja pierdzielę, on ma wbijak pneumatyczny. Trzeba będzie mu go zabrać. Dobra, przybliżenie teraz by się najbardziej przydało. Eee! Pięknie koleś został. Gdzie jest jeszcze? Tutaj jest. One shot, one kill. Jest. Zapis. Przeładowanie. I ładnie, ładnie, ładnie idzie. Jeszcze nie było śmierci, ani chyba tak tragicznie, że byłoby przynajmniej czterdzieści życia mniej. No i ładnie, ładnie idzie. Dobra, nie będę się przechwalał, bo zaraz na pewno coś wyskoczy i nas zabije. Koniec! Stare miasto, part dwa chyba. Dobra, niech się załaduje i do was wracam.